Hey, wake up.
Brąz wraca do domu, lecz starzy są AFK.
Dodajmy nutkę dramatyzmu, napierdalają pioruny.
Jezu, jestem już! Otwieraj to! Otwieraj, kurwa! Nie! Drzwi zamknięte! Drzwi zamknięte! Boże, jakie pioruny! Boże święty! Kurwa, otwórz ten dom! Otwórz, kurwa, ten dom! Otwórz, kurwa, ten dom!
Dom otwarty, komp włączony, mecz rozegrany, staty 2 na 10, czyli prawie carry, ale przegrany.
Tymczasem kumpel z sąsiedztwa się wkurwił po przegranym meczu i podpalił dom.
Działka się jara! Panie, działka się jara!
To gdzie wyjechali? Tamtędy.
Kurwa mać, działka się jara!
No.
A że grali drużynówkę z kumpem mieszkającym w mieście to. Brawo kurwa, teraz nie mamy co jeść, braciszku.
Beating down the block, you can hear me coming.